Kolekcje monety Francja 1 frank 1965 rok. Witajcie na naszym kanale. Dziś zaprezentujemy Wam kolejną wyjątkową monetę z naszej kolekcji. Klasyczny 1 frank z Francji. Rocznik 1965 rok. Choć to tylko kawałek niklu, niesie w sobie symbolikę odrodzenia państwa, wartości republikańskich i reform monetarnych, które zmieniły oblicze powojennej Francji. Ten egzemplarz to nie tylko waluta, ale także świadectwo odbudowy kraju po II wojnie światowej. Moneta pochodzi z Francji i została wybita w 1965 roku, w czasach Piątej Republiki, zapoczątkowanej przez generała Charlesa de Gaulle'a. Obowiązującą walutą był nowy frank francuski. Jedno nowy frank równał się 100 starym. Prezentowana moneta krążyła w codziennym obiegu, reprezentując stabilizację gospodarczą i symboliczny powrót do porządku po wojennych zawirowaniach. Piąta Republika, ustanowiona w 1958 roku, przyniosła nowe rządy i reformy, a moneta ta była częścią tego procesu modernizacji. Moneta została wykonana z niklu. Ma średnicę 24 mm, waży dokładnie 6 gram, ma ząbkowany brzeg i klasyczny układ AS rewers odwrócony o 180 stopni. Kształt okrągły. Dzięki trwałemu stopowi monety te zachowały się w świetnym stanie, mimo codziennego użytku. Niklowa powłoka zapewniała odporność na korozję, choć niektóre egzemplarze noszą ślady naturalnego zużycia, co dodaje im autentyczności. Na awersie widnieje kobieta siejąca ziarno, siewczyni autorstwa Louisa Oscara Roty'ego. Symbolizuje odnowę, wolność i siłę. Napis République Française podkreśla republikański charakter. Rewers przedstawia gałązkę oliwną, znak pokoju z dewizą Liberté, Égalité, Fraternité. Projekt oszczędny, elegancki, typowo francuski. Siewczyni w ruchu, z rozwianym płaszczem, oddaje dynamikę odbudowy, a oliwna gałązka kontrastuje z wojenną przeszłością. Po reformie walutowej w 1960 roku, kiedy stary frank utracił wartość, nowy system monetarny miał symbolizować nową Francję. Powrót do siewczyni z XIX wieku był decyzją symboliczną. Pokazał ciągłość wartości republikańskich mimo burzliwej historii w XX wieku. Ten motyw przetrwał też migrację do euro, pojawiając się na monetach 1 euro i znaczkach pocztowych. Moneta z 1965 roku powstała w okresie stabilizacji gospodarczej pod rządami de Gaulle'a, odzwierciedlając optymizm i jedność narodową.
Egzemplarz ten nosi ślady użytkowania, ale zachował czytelne detale, co świadczy o jego autentyczności i wartości historycznej. Reformy walutowe były odpowiedzią na inflację i chaos po wojnie, a nowy frank stał się symbolem odnowy. Siewczyni, pierwotnie zaprojektowana na Expo 1900 rok, stała się ikoną francuskiej numizmatyki, łącząc sztukę z polityką. Monety te, choć powszechne, zyskały na znaczeniu kolekcjonerskim, zwłaszcza w kontekście reformy, która zrewolucjonizowała francuską gospodarkę. Postać siewczyni, ziarno w dłoni i dynamiczna postawa odzwierciedlały nadzieję na przyszłość, co rezonowało z powojenną odbudową. Gałązka oliwna nawiązywała do pokoju po konfliktach, wzmacniając przekaz republikański. Wartość kolekcjonerska rośnie, gdy monety zachowują oryginalny połysk, a egzemplarze z 1964 roku są cenione za związek z reformą i stabilizacją. De Gaulle, jako architekt Piątej Republiki, promował takie symbole, by wzmocnić narodową tożsamość. Czy taka moneta, choć nierzadka, może być perełką w kolekcji? Czy warto zachować popularne egzemplarze, które niosą ze sobą przesłanie i styl? A może macie w swoich zbiorach inne monety z epoki Piątej Republiki? Dajcie znać w komentarzu. Dziękujemy za wspólne odkrycie kolejnej historii zaklętej w metalu. Zostaw komentarz, jeśli masz taką monetę lub inne z okresu reformy monetarnej. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych perełek z Francji, Niemiec, PRL-u i Dalekiego Wschodu. Ten jeden frank to tylko początek naszej podróży. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie polubienie, mały gest, wielkie znaczenie. A bientôt!